Kuba, czy to ty wróciłeś ze sklepu?
Tak, wróciłem już.
Kupiłeś co trzeba?
Tak, tutaj masz zakupy.
A gdzie jest reszta?
Ale nie było reszty.
Ale hola hola, jak nie było reszty?
No normalnie.
Ale czekaj, na zakupy dostałeś pięćdziesiąt złotych. Chcesz mi powiedzieć, że za ziemniaki i trochę mięsa zapłaciłeś tyle pieniędzy?
Naprawdę, pani w sklepie mówiła, że jest inflacja czy coś takiego.
No proszę cię, dziecko, a może pani ze sklepu się pomyliła albo ciebie oszukała? Ja tam się do niej przejdę zaraz.
Yy, no nie, daj spokój, co się będziesz fatygować? Ważne, że kupiłem rzeczy na obiad.
Dzień dobry pani, ja mam takie pytanie, dość nietypowe, bo mój syn dzisiaj był tutaj po ziemniaki i mięso. Dała mu pięćdziesiąt złotych i wrócił bez reszty. Jakim cudem? A dzień dobry pani, no tak, no pani syn był tutaj, ale on za resztę zakupów kupił sobie dwie paczki chipsów, andruty, Coca-Colę i batony. Mówił, że pani wie. Ja panią naprawdę z całego serca przepraszam, a to mały oszust. Niech ja tylko wrócę do domu, to takie manto dostanie. A przy okazji nie starczyło mu na wszystko, więc musi pani jeszcze dopłacić dwadzieścia złotych. Kuba, w tej